Kończy się okres niskich temperatur. Zapraszamy do dzisiejszego odcinka, co zrobić w momencie, gdy zdejmiemy włókniny i wysoka temperatura w przyszłym tygodniu.
Cześć Marcinie.
Cześć Szymonie, powiedz, co się działo przez ostatnie kilka dni na tej plantacji. Myślę, że jest o czym powiedzieć, ale stresz się, bo to wiesz, czas.
<laughs> Witam serdecznie. Moi drodzy, yy, nagrywamy trzeci odcinek. Całkowicie inaczej ten rok wygląda, jak, jak to było jeszcze rok temu. Yy, co się wydarzyło? Yy, mieliśmy odkrywać agrowłókninę wczoraj, odkrywaliśmy ją dzisiaj rano. Mamy dzień Boży czwartek. Yy, mamy około trzydzieści procent kwiatów otwartych, fajny kwiat gruby. Yy, co mieliśmy? No, mieliśmy przymrozki, mieliśmy bardzo niskie temperatury.
Dokładnie.
To jest jedna kwestia, bo pokażemy Wam wykres. Temperatura nawet po dwa dwadzieścia trzy zeszła do zera stopni w pewnym momencie, ale z drugiej strony tego samego dnia, bodajże, muszę to jeszcze sprawdzić dla dokładności, temperatura w południe dobiła nam powyżej trzydziestu stopni pod tymi dwoma agrowłókninami, więc dokładnie, jeżeli, jeżeli dobrze pamiętam, było trzydzieści dwa i dziewięć.
Dużo.
Widzimy to na niektórych kwiatach, już płatki się rozsunęły, były delikatnie przegrzane. Więc te zabiegi, które mówiliśmy przed, na ostatnim materiale filmowym, yy, i tam była ta mieszanina bioagrisowa, gdzie były też produkty używane na bardziej za duże temperatury, z pewnością przyniosły oczekiwane efekty.
Mhm.
Teraz plantacja wygląda na zmęczoną. Była ona wielokrotnie odkrywana, przykrywana. Jedna ag-
Przykrywanie, odkrywanie, niskie temperatury i niektóre liście naprawdę są uszkodzone, ale nie od mrozu tutaj, od niskich temperatur, tylko bardziej od tego ściągania i nakładania włókniny.
Tak, dokładnie tak. Jedna, jedna agrowłóknina praktycznie była cały czas przez ten tydzień czasu prawie że. Druga była zdejmowana i o, odkrywana w zależności od sytuacji. Z zamgławiaczem w końcu nie wchodziliśmy, temperatura były mimo wszystko łaskawe, ale nas zaskoczył ten mróz, który był z niedzieli na poniedziałek. Wtedy niska temperatura utrzymywała się bardzo długo i te niskie temperatury wtedy w, sobo- w poniedziałek nad ranem pokazało najniższą temperaturę, czyli zero. Uszkodzeń mrozowych na szczęście nie ma.
Nie ma.
Więc wygraliśmy tą bitwę.
I co dalej?
I co dalej?
I co dalej? Teraz walczyliśmy z niskimi temperaturami, a najbliższe dni pokażą nam temperatury nawet po dwadzieścia, dwadzieścia dwa, niektórzy mówią nawet dwadzieścia pięć stopni, więc tutaj w tunelu będzie naprawdę gorąco. I teraz tak, gdy mamy takie zmęczone rośliny jak tutaj, takim ciągłym odkrywaniem, przykrywaniem niskimi temperaturami, no to my ze strony Green Eco Poland zalecamy wykorzystanie aminokwasów roślinnych, takich jak Great V G, i warto je połączyć z preparatem Green Mix, czyli mikroelementy plus magnez. To na pewno wzmocni rośliny i dobrze zregeneruje po tym ciężkim okresie takiego przykrywania, odkrywania niskich temperatur, ale też dobrze przygotuje, przede wszystkim tu mowa o produkcie Great V G, do wysokich temperatur, bo jest to produkt, który też dobrze działa i uodparnia rośliny w przypadku, gdy mamy wysokie temperatury. A tu na pewno taka sytuacja w tunelu będzie.
Znaczy no, będziemy się starać, żeby do takich wysokich temperatur nie dopuścić.
No oczywiście wietrzenie tu musi być podstawa, tak?
Yy, będzie, będzie wietrzenie. No co, co musimy powiedzieć? Wysoki, yy, długi czas przykrywania pokazało, że jednak yy, będziemy teraz walczyć z szarą pleśnią. Szkodników póki co dalej nie widać, czyli ta dobra passa nam się tutaj utrzymuje. Widzimy piękny, ładny, gruby kwiat. Jest on, jest on fajny, duży. Na pewno aminokwasy będą przygotowywały rośliny na te sytuacje stresowe, ale teraz musimy odzyskać wigor, bo widzimy, że te liście są poprzekręcane we wszystkie strony i teraz będziemy właśnie te aminokwasy, plus z mojej strony najprawdopodobniej pójdzie drugi raz biokal, drugi raz alga i delta, która nie była w planie w tym momencie, ale tutaj szybko dostępna energia bardzo się przyda.
Dokładnie. Mówisz o delcie wapniowej. Tak.
Delta wapniowa, ewentualnie potasowa, ale podejrzewam, że potasową, potasową zostawimy na zbiory, więc pójdzie tutaj delta wapniowa w dawce pięć litrów na hektar dolistnie i myślę, że to, no warto powiedzieć, że powiedziałeś o tych gorącach, no to, no to Nurspray był zastosowany przed i on działa przez cztery tygodnie, więc tutaj na te, na te przychodzące gorąca jesteśmy, jesteśmy też przygotowani.
Nie, wapniowa, wapniowa. Potasową zostawmy na później, tak. Czyli tą sytuację streso-, so-, stresową, gorąco, tak, mamy, mamy rozwiązanie.
Co z fertygacją?
Co z fertygacją? Teraz po odkryciu, yy, na tym etapie, gdy mamy takie kwitnienie jak tutaj, dalej kontynuujemy stosowanie nawozu Calfon P w składzie trzynaście trzydzieści pięć P N.
To już będzie ostatnia dawka.
To będzie ostatnia albo przedostatnia. Myślę, że jedną, dwie dawki to jest maksimum i później już będziemy przechodzić na Calfon w składzie czternaście jedenaście dwadzieścia dwa. Fizjokal na razie nie podajemy, jeszcze, jeszcze nie czas, poczekamy, aż będzie, e, końcówka kwitnienia, wtedy włączymy fizjokal, czyli wapń w posta-, w postaci chlorku wapnia skompensowany aminokwasami.
No i co? Przyszedł czas kwitnienia, więc będziemy wprowadzać tutaj owady zapylające, więc dzisiaj, jutro wykonujemy, podejrzewam, że w sobotę wykonamy no, takie zabiegi, można powiedzieć, grubsze chemiczne i w sobotę wieczorkiem, tak żeby od poniedziałku, od niedzieli rana, przepraszam, na, na sumę już były gotowe do pracy, co oczywiście wszyscy by to <laughs> nie, nie chcieli, ale jednak suma będzie pracująca tutaj dla trzmieli, więc no co, myślę, że to tyle.
Trzmiele miały co robić. <laughs> Chcieli. Tak.
Gdybyście mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, bo będziemy na pewno Marcin szybciej, ja trochę wolniej, ale z pewnością, <laughs> z pewnością, z pewnością na wszystko odpowiemy.
Albo odwrotnie, ty szybciej, ja trochę wolniej.
I co, zapraszamy za, na kolejny tydzień, zgodnie z tradycją.
Tydzień, tak. Przyszły czwartek. Zobaczymy, jaki będzie efekt po tygodniu, tym razem ciepła, a nie chłodów.
Jasne.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.